dwudziestego ósmego kwietnia w gminie Grabów nad Pilicą zorganizowane zostały obchody siedemdziesiątej piątej rocznicy zrzutu cichociemnych, które rozpoczęły się uroczystym złożeniem kwiatów i zapaleniem zniczy pod tablicą upamiętniającą to historyczne wydarzenie. Główna część obchodów odbyła się w lesie w miejscowości Paprotnia, gdzie zgromadzonych powitała Anna Paradowska, nauczycielka zespołu szkół w Grabowie nad Pilicą, współorganizatora uroczystości, przybliżyła także pokrótce wydarzenia sprzed siedemdziesięciu pięciu lat.
Spotykamy się po raz dziesiąty na pierwszej w Polsce uroczystości poświęconej cichociemnym, którzy skoczyli nieopodal tego miejsca, w którym się obecnie znajdujemy. W nocy z ósmego na dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Był to okres Wielkiej Nocy. Cichociemni przywieźli ze sobą z Brindisi święcone jajka. Znajdujemy się w historycznym miejscu wyczekiwania na zrzut. Służba formacji cichociemnych była ochotnicza. Wybierano młodych ludzi, szczególnie umotywowanych o wysokim morale, skłonnych do najwyższych poświęceń, wychowanych w duchu patriotyzmu. W ośrodkach szkoleniowych w Wielkiej Brytanii i we Włoszech zapewniono im profesjonalne szkolenia. Stawka była bowiem bardzo wysoka. Chodziło o wsparcie walki z okupantem. Po wylądowaniu byli oni skierowani do najtrudniejszych zadań na polu wywiadu, dywersji, sabotażu i partyzantki. Cichociemni stali się elitą Polski walczącej.
Kolejnym punktem obchodów była msza polowa w intencji cichociemnych spadochroniarzy Armii Krajowej, celebrowana przez księdza kanonika Floriana Rafałowskiego. Wśród uczestników obchodów znaleźli się między innymi Dariusz Bąk, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, władze samorządu powiatu kozienickiego i gminy Grabów nad Pilicą, licznie zgromadzone poczty sztandarowe, członkowie rodzin cichociemnych, weterani Stowarzyszenia Szarych Szeregów, przedstawiciele stowarzyszeń kombatanckich, harcerskich, Dyrekcji Generalnej Lasów Państwowych, Nadleśnictwa Dobieszyn, Kozienice i Przysucha, Jednostki Wojskowej Grom, Polskiego Czerwonego Krzyża, Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu gminy Grabów nad Pilicą oraz mieszkańcy gminy i okolicznych miejscowości.
Wspominamy wydarzenie, które miało tutaj swoje miejsce przed laty. Mamy również świadomość, że działo się to dzięki głębokiej, szczerej miłości do własnej ojczyzny, ale także i do Kościoła, bo ta miłość do Kościoła uczy nas takiej samej miłości wobec ojczyzny, a na imię jej Polska.
O Panie, któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Wołamy ze wszech stron do Ciebie, o polski dom, o polską broń. O Boże, skróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj.
By stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz dom. O Panie, usłysz skargi nasze, o usłysz nasz tułaczy śpiew. Z nad Wisły warty Sanu Bugu, męczeńska do Cię woła krew. O Boże, skróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz dom. O Boże, skróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz dom.
Wielu zbrojnych tędy przeszło, sporo się przelało łez, lecz wracali tu z orkiestrą, bo zwycięstwo jedno jest. Więc szumiały dla nich wierzby i zakwitał biały bez, kiedy szli do niepodległej spoza gór i rzek. Niepodległa, niepokorna zawsze była, będzie jest. Uskrzydlona bielą orła bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna już nie zniknie nigdy z map, bo jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska, Polska ma.
Posłuchajcie ludzie smutnej opowieści, co ja wam zaśpiewam, w głowie się nie mieści. Co ja wam opowiem, to jest smutne bardzo. Niechaj wasze serca biedakiem nie wzgardzą. Dnia pierwszego września roku pamiętnego wróg napadł na Polskę z kraju sąsiedniego. Najgorzej się zawziął na naszą Warszawę. Warszawo kochana, tyś jest miasto krwawe. Kiedyś byłaś piękna, bogata, wspaniała. Dzisiaj tylko kupa gruzów pozostała. Kościoły zburzone, domy popalone, gdzie się mają schronić ludzie poranione. Lecą bomby z nieba, brak jest ludziom chleba. Nie tylko od bomby umrzeć z głodu trzeba. Lecą bomby, lecą od wieczora do dnia. Nie ma kropli wody do gaszenia ognia. Kościoły zburzone, domy popalone. Gdzie się mają schronić dzieci wygłodzone. Matka szuka syna, głośno wzywa Boga, błaga o ratunek, wypatrując wroga. Gdy biedna Warszawa w gruzach pozostała, to biedna Warszawa podać się musiała. I tak się broniła całe trzy tygodnie. Jeszcze Pan Bóg skaże wrogów za ich zbrodnie. Co ja wam tu śpiewam, w głowie się nie mieści. Teraz będzie koniec mojej opowieści. Posłuchajcie ludzie, z nami łaska Boża. Odbuduję Polskę od gór aż do morza.
Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szliby walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad, wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły bzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Głównymi organizatorami obchodów siedemdziesiątej piątej rocznicy zrzutu cichociemnych byli Jednostka Wojskowa Grom, Gmina Grabów nad Pilicą, Nadleśnictwo Dobieszyn, Związek Polskich Spadochroniarzy, Zespół Szkół w Grabowie nad Pilicą oraz Fundacja imienia Cichociemnych Spadochroniarzy Armii Krajowej. Tradycyjnie na okoliczność obchodów przygotowany został także ciepły poczęstunek w postaci grochówki.